Z Ewangelii według świętego Mateusza, z rozdziału 9, wersy od 14 do 17. Wtedy podeszli do niego uczniowie Jana i zapytali: dlaczego my i faryzeusze zachowujemy posty, a twoi uczniowie nie? Jezus odpowiedział: czy goście weselni mogą być smutni, kiedy Pan młody jest z nimi? Nadejdą jednak dni, że Pan młody będzie od nich zabrany i wówczas będą pościć. Nikt nie przyszywa łaty z nowego sukna do starego ubrania. Rozrywa ona bowiem całość i rozdarcie staje się większe. Nie wlewa się też młodego wina do starych bukłaków, bo wówczas pękają. Wino wycieka, a bukłaki się niszczą. Ale młode wino wlewa się do nowych bukłaków i wtedy ani jedno, ani drugie się nie marnuje. Dlaczego my, faryzeusze, zachowujemy posty? No właśnie. A Jezus mówi: dlaczego jesteście smutni? Czy goście weselni mogą być smutni? Przecież ja jestem Panem młodym, jestem z wami, dlaczego jesteście smutni? I owszem, powiedział, że nadejdą dni, że Pan młody będzie od nich zabrany, wówczas będą pościć. I to zabrany, tak, On został ukrzyżowany, został zabrany przez chwilę, ale wrócił sam, wrócił bardziej. I żyjemy już w czasie, kiedy Pan Młody jest z nami. Nie jest to czas, kiedy Pana Młodego nie ma. On jest z nami. On wrócił w Duchu Świętym. I może my też pościmy przez to, co zrobiliśmy, przez to, co, nie wiem, sobie wyrzucamy. Może nie widzimy albo nie doświadczamy radości bycia z Bogiem, no właśnie z Panem Młodym. Ale On jest, bo to jest czas, kiedy On już wrócił. Bo to jest czas, kiedy On posłał swojego Ducha do nas. Jezus jest teraz, Pan Młody jest teraz z nami, jest teraz przy mnie. Dzięki temu, że właśnie w Duchu Świętym. No właśnie. Nikt nie przyszywa łaty z nowego sukna do starego ubrania. Bóg nie chce dla naszego życia jakiegoś zszycia, jakiejś tymczasowości, jakiejś szmiry. On po prostu chce, żeby... On chce nas całych, On chce nas pełnych, nowych, On chce nas odmienionych. On chce rzeczywiście, żebyśmy byli tymi nowymi, nowymi naczyniami, nowymi bukłakami, w które jak wleje się coś nowego, to już nie będą pamiętały kształtu starego. Po prostu wleje się coś nowego i to będzie całkowicie nowe. On chce nas całkowicie odmieniać. No, bo nam wybaczył. On nam już wybaczył.
I właśnie przez to On czyni nas nowymi. Po prostu mamy się stawać coraz bardziej na Jego obraz, Jego podobieństwo. A dlatego, że On pierwszy tak zrobił, dlatego, że On nam wybaczył, to my możemy wybaczyć sobie. Jesteśmy godni tego, żeby patrzeć na Niego. Jesteśmy godni tego, żeby nasze życie wypełniało się radością, tym młodym winem, które wlewa się do nowych bukłaków. I wtedy radość, to co nowe, to co jest inne, co już nie pamięta starego, co już nie czerpie ze starego, to nas czyni odmienionymi i to nas wypełnia całkowicie Nim samym, Jego radością. Bo to On czyni z nas nowe, On czyni w nas nowe. No, On nie chce, żeby nasze życie, nasze ciało pamiętało cały czas to co stare, to co nieodmienione. Owszem, będziemy budować mamy swoją przeszłość, nie wymarzymy jej, ale On zapomina wszystko. On czyni nas całkowicie nowymi. No, chce, żebyśmy na siebie popatrzyli z miłością, na siebie popatrzyli z akceptacją i On nas odmienia, On nas czyni nowymi i On chce nas napełniać na nowo. Jak nie umiemy tego, to wołajmy do Niego. Niech On po prostu w nas to robi. Wołajmy do Niego, słuchajmy Go. Tak święty Józef był tym, który słuchał, który był posłuszny temu, co usłyszał od Boga. A jak nie wiemy, co Bóg mówi, to pytajmy, prośmy Go i On będzie mówił. Nie wiemy jak, ale On będzie mówił i tak jak On powie, to będziesz wiedział, że to jest od Niego. No. Także panowie, zostawiam nas wszystkich z tym słowem. On nas wybaczył, On rzeczywiście czyni wszystko nowe. Błogosławionego dnia z Bogiem.